Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Silaf i witam was na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam pokazać trzy gry, które są takimi trochę zabijaczami czasu dla mnie. Bardzo lubię do nich wracać sobie co jakiś czas. A pierwszą grą jest Vampire Survivors. Jest to gra, która polega na poruszaniu ludzikiem po mapie. Ataki wykonują się automatycznie i zabijamy wrogów. Zabijając przeciwników, z zabitych przeciwników wyskakują takie diamenciki, które zbieramy, które są naszym expem. Z każdym levelem dostajemy ulepszenie do naszych umiejętności bądź nową umiejętność, możemy ich mieć kilka. Z tych umiejętności możemy stworzyć build, który no, będzie lepszy lub gorszy. Gra polega na tym, że mamy przetrwać jak najdłużej. Jeżeli zginiemy, no to game over, zaczynamy od nowa. Jeżeli przetrwamy tam trzydzieści minut, to przyjdzie kostucha, też nas zabije i mamy kolejny poziom. Super mega gra, kosztuje jakieś dwadzieścia złotych i jest mega, mega wciągająca i fajna. Usiądziecie na piętnaście minut i nie zobaczycie, kiedy minie pół godziny, później godzina, później półtorej, później dwie, później trzy i... a mieliście tylko posiedzieć przecież piętnaście minut, tak? Kolejną grą w tym krótkim zestawieniu jest gra pod tytułem Don't Starve. Na Steamie kosztuje ona trzydzieści pięć złotych, ale możecie ją też kupić na inne platformy, na przykład na telefon z Androidem, na Switcha, na konsole stacjonarne. Gra polega na przetrwaniu. Zbieramy różnego rodzaju surowce i żywność po to, by móc przetrwać i craftować inne przedmioty, żeby móc założyć bazę i przetrwać jeszcze dłużej. Gra jest bardzo wciągająca, jest fajna. Jeżeli byście chcieli zagrać to na przykład ze znajomymi, no to polecam też wam Don't Starve Together. Ostatnią grą na tej krótkiej liście jest Stardew Valley. Historia zaczyna się od tego, że jesteśmy pracownikiem w korporacji i mamy po prostu wszystkiego dość. Otwieramy list od naszego dziadka, który chyba jest świętym Mikołajem. W tym liście dziadek przekazuje nam farmę, na którą się udajemy i tam zaczynamy nowe swoje życie, gdzie będziemy po prostu prowadzić tą farmę. Możemy na, w tej grze uprawiać różne warzywa, hodować zwierzęta, łowić ryby, budować relacje z mieszkańcami e, pobliskiej miejscowości, schodzić do kopalni, gdzie będziemy mogli wydobywać surowce, czy też walczyć z czy też walczyć z potworami. Gra jest bardzo wciągająca, zabawy jest na bardzo wiele godzin, także serdecznie Wam polecam. Stardew Valley kosztuje na Steamie pięćdziesiąt cztery złote. Możecie też tą grę zakupić na konsole stacjonarne, czy też Nintendo Switch, ale również i na telefony. To wszystko w dzisiejszym filmie. Jeżeli Wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i rozważyć subskrypcję tego kanału. Dzięki i do następnego.